Warsztaty były dla wszystkich tych, którzy chcą się nauczyć fotografować, fotografować choćby nawet smartfonem, bo dzisiejsze warsztaty były mm, poświęcone czy przeznaczone dla fotografii tworzonej właśnie smartfonem.
Przyszedłem na spotkanie, żeby zobaczyć, czym dysponuje urządzenie, które mam zawsze przy sobie, jakie mam możliwości, których do tej pory nie wykorzystywałem. Najbardziej utkwiło mi w pamięci przede wszystkim zastosowanie różnic pomiędzy trybem automatycznym i trybem ręcznym i najważniejsza obróbka zdjęć później. W jaki sposób dokonać tej obróbki po wykonaniu zdjęcia.
Dla mnie najciekawsze właśnie były te aplikacje, z których można skorzystać, żeby sobie zdjęcie właśnie fajnie przygotować, obrobić, wykadrować, przyciąć, jakoś je naprawić, tak, żeby było ciekawe i później dalej je sobie gdzieś wykorzystać właśnie w mediach społecznościowych.
Najlepszy aparat to jest ten, który ma się przy sobie. Warto o tym pamiętać i warto pamiętać też o tym, że dzisiaj tworząc zdjęcia smartfonem, ograniczenia wcale nie są w sprzęcie, tylko zdecydowanie w głowie. Więc warto wyjść ponad to wszystko i, no i bawić się, robić te zdjęcia, próbować, bo to jest jedyna droga do tego, żeby nastąpił ten rozwój, angażować się w robienie zdjęć. To są rzeczy, które powodują znowu kolejny dobry krok w tworzeniu pięknej, atrakcyjnej fotografii, którą prezentowałem dzisiaj na warsztatach, bądź też można oglądać u mnie na moich, moich mediach społecznościowych.